Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciu. A dziś zagramy sobie znowu, ponownie Emergency Hamburg, bo tak przypominam, zaczynamy serię, nawet już nie od wakacji. Stwierdziłem, że teraz i to jest od razu na odcinek nagrywany po wcześniejszym. I pokażę wam dowód, bo ogólnie w tamtym odcinku wczorajszym, dzisiaj mamy piątek. No, w sensie u mnie jest czwartek, ale wy macie, u was jest piątek. Criminal Up i jest 4 minuty w tej chwili już do zredemowania tych pieniędzy, które przeobrabowałem. A teraz zamierzam obrabować farm shopa, bo dzisiaj jest piątek ogólnie, u was jest piątek, a u mnie jest dopiero czwartek, więc... A wy pewnie to po szkole oglądacie, bo ja tak przypominam, wrzucam filmy o 16, choć planuję zmienić tą godzinę na 17. Znaczy, dzisiaj wrzucę o 18 dopiero godzinie. Nawet 18:30. Ale to dzisiaj, a jutro już o 16. O 17 myślę, że zmienię porę. Że jutro o 17 się widzimy. Znaczy słyszymy. Znaczy dzisiaj, znaczy nie, już mi się miesza. Jutro będą odcinki z Emergency Emden, które będę nagrywał w piątek, dwie sztuki na sobotę i na niedzielę. Możliwe, że być może w sobotę i w niedzielę odcinki będą troszeczkę wcześniej. Na przykład, nie wiem, 13 godzinie może wrzucę. I od przyszłego tygodnia, czyli od jutro będzie Hamburg, w sensie jutro będzie Emden. Emdenik jutro będzie, w niedzielę również będzie Emdenik. I właśnie teraz będzie ten. Dobra, słuchajcie, dajcie mi chwilę, muszę coś zrobić. No i witam z powrotem, lecz nagle zauważyłem, że no nie, no wywaliło mnie, także sekunda. Jestem z powrotem i niestety uwięzili mnie. Dobra, skipujemy. Da się stać mnie, ale nie chcę wydawać hajsu mojego. Także... Bo sterczałem pod sklepem, aż mi w końcu to zamknęli. Ej, czy... Nie mam już aplikacji.
Jeszcze mnie wywaliło z gry, także... I zostaniemy policjantem w tym odcinku ogólnie, tylko za chwileczkę. A myślę, że tutaj najlepszą okazją będzie zrobić cięcie, także zrobię cięcie. Dobra, już nas wypuścili z tego więzienia i wsiadamy sobie do wozu i jedziemy. Teraz pojedziemy sobie, myślę, że jako policjant teraz sobie popracować. Teraz to ja będę złupywał. Zrobimy taką blokadę drogową. I dosłownie do policji mamy kawałeczek. Będziemy robić takie barykady. Aha, dobra. Aha, że okupiony. No to może zostaniemy strażakiem, także pojedziemy. Zabić. Dobra, jedziemy. Wyprzedzamy tego gościa, wyprzedzamy. Proszę bardzo, wyprzedzony. Wyprzedzony tym Passat. Wyprzedziłem Passata. Teraz pytanie, jak mam się zatrudnić tutaj? Tam. No dobra, no to idę się zatrudnić teraz. Dobra. Weźmiemy sobie pojazd. Men. Aha. Ale my niestety sobie bierzemy klasyka.
No niestety bierzemy klasyczka. Dobra, lecimy na bombach. Lecimy na bombach. No i po co ten gościu wzywał policję? Dobra. Czekajcie, zobaczę, czy mi się już film wyeksportował. Jak to godzina? Nie wiem, nieważne. Dobra, jedziemy. Kto tu tak nagminnie wzywa? Straż. No i po co znowu ktoś mnie tutaj wzywał? No i co teraz? Nic. Dobra, no to sobie zaczekam na służbę. Dobra.
Nie wiem, kto co tutaj potrzebował. Z. Quick Radio. Dobra, czekamy na jakieś zleconko. Może zrobimy śmigusa dyngusa. Zrobimy śmigus dyngus temu koledze ze straży pożarnej. Dobra. Zrobimy prima aprilis. Znaczy nie prima aprilis, tylko śmigus dyngus koledze z pracy. Tylko pierwszą misją jest znaleźć hydrant. Czy to jest hydrant? Nie, to jest śmietnik. Tam jest hydrant. Dobra. I obleję tego policjanta. Zobaczymy, jak gościu zareaguje na to. Dobra. <laughs> Dobra. Oblewamy typa. Oblewamy go. Dobra, jedziemy se. Tam jest hydrancik, także sobie wezmę hydrant.
Dobra. Czekamy na jakieś zleconko. Bo w sumie wróćmy do straży. Znaczy nie wiem, jak tutaj wrócić. Fire station. Znaczy trochę daleko drogi, ale wejdziemy i się pożegnamy. Tylko zerknę, co się dzieje z tym filmem, że dalej pisze, że pozostała godzina aż. Więc co nie pasuje. Dobra, wracamy do bazy i myślę, że będzie koniec odcinka. Tylko zrobię screenshot do miniaturki. Czy się... Oj, coś się zacięło.
Dobra, i już za chwilę kończymy odcineczek. Dobra, włączymy koguty. Jesteśmy już bliziutko. Dobra, także ja będę się żegnał, tylko na waszych oczach się wymelduję z tej pracy. Jutro będzie jeszcze, to będzie, wy to widzicie w piątek, więc jutro w sobotę i w niedzielę będzie Emergency Emden i od poniedziałku do czwartku prawdopodobnie będzie Polish Car Driving. Będzie nagrana seria. Także ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie. Nara i będę spadać.